Motoryzacyjni producenci często produkują bardzo różne przedmioty, na przykład Yamaha produkuje jednocześnie pianina i motocykle. Dzisiaj będzie samochód marki, która jako producent samolotów mogła zlecieć bardzo wysoko. Niestety skończyła bardziej jak kamikadze, czyli twardym lądowaniem w postaci upadłości marki. Zapraszam na test Saaba 9-5, a Wy pamiętajcie, aby subskrybować ten kanał, lajkować i komentować ten film. Zajrzyjcie także na Instagrama, gdzie pokazujemy kulisy naszej pracy, a my zaczynamy. Saab 95 oznaczany NG, czyli New Generation, zdecydowanie wyróżnia się z tłumu. Ma swój charakterystyczny sabowski styl i prezentuje się rewelacyjnie. Sylwetka tego mierzącego ponad 5 metrów samochodu jest masywna, elegancka, z łagodnymi liniami nadwozia. Z przodu grill w postaci takiego półokręgu z centralnie położonym logiem, a właściwie jego częścią. Tutaj mamy nazwę firmy, tutaj jeszcze jedno logo dla pewności. Podobne zaokrąglenia znajdziemy tutaj na dolnym wlocie powietrza, czy też przy światłach przeciwmgielnych. Sporo mamy tutaj takich zabiegów, jakby kratek, które są zaślepione i w zasadzie nie mają żadnej funkcji. Na masce mamy dwa przetłoczenia, ale bardzo subtelne i delikatne. Najfajniejszym, najbardziej charakterystycznym elementem są tutaj lampy o niepowtarzalnym wyglądzie z takim zaostrzeniem na brzegu. Z boku najlepiej widać gabaryt i charakter tego samochodu. Linia dachu opada łagodnie, słupki A i B, a także połowa lusterka są ciemne, co sprawia takie optyczne złudzenie, że dach jest oderwany od reszty samochodu. Najlepiej to właśnie widać w takich samochodach o jasnej karoserii. Do tego mamy jeszcze tutaj chromy przy oknach, czy też na klamkach. Na dole takie przetłoczenie z kolejną fejkową kratką. Niestety moim zdaniem to średnio tutaj pasuje, ale za to bardzo dobre wrażenie robią te 19-calowe felgi. Z tyłu taki zabieg, który nawet dziś stosują producenci prestiżowych marek, czyli ładna listwa świetlna przeciągnięta po całej długości klapy bagażnika. Łączy ona lampy o takim fajnym kształcie, które są LEDowe. No, jak to w sedanie często bywa, nie spotkamy tutaj wycieraczki tylnej szyby. Spójrzcie jeszcze na dół, jak ciekawie zostały wkomponowane światła przeciwmgielne. Saab 95 dzieli płytę podłogową oraz sporą część innych podzespołów mechanicznych z Oplem Insignią. Jednak był projektowany przez szwedzką markę jako samochód premium, który ich zdaniem powinien być bardziej dopracowany i wyróżniający się. Niestety borykająca się z problemami marka najpierw została przejęta od GM przez holenderską markę Spyker, a w 2012 roku Saab ogłosił upadłość, co oznacza, że Saab 95 NG był produkowany od 2010 do 2012 roku i był ostatnim modelem tej marki. Wersja kombi także zapowiadała się rewelacyjnie. Niestety udało się wyprodukować tylko 27 egzemplarzy.
Zrobiło nam się trochę nostalgicznie, ale mi naprawdę jest żal tej marki i z tego, co widzę po komentarzach, wy też ją bardzo lubicie. Wiem, że czekacie na model 9.3 i przysięgam, że poszukuję go bardzo intensywnie. Jak będzie tylko okazja, to na pewno go przetestujemy, ale myślę, że 9.5 na osłodę tego czasu oczekiwania też powinno Wam się spodobać. Wnętrze fajne, ciekawe, stylowe, typowo sabowskie. Czuć tutaj ten charakter Saaba. Deska jest bardzo ciemna, z takimi delikatnymi wstawkami, jak na przykład ta listewka, czy też te wstawki z bardzo ładnie wyglądającego materiału. Deska rozdzielcza, ta centralna część, wydaje się, jakby była zrobiona z takiego troszkę słabszego plastiku i miejscami faktycznie skrzypi. Ta jakość spasowania no nie jest tutaj premium, chociaż jakość materiałów jest zadowalająca. Bardzo fajnie, że tutaj na podłokietniku i na bokach drzwi jest bardzo miękko, zresztą tutaj tak samo. To na to nie można narzekać. Tutaj na górze deski zobaczymy jeszcze kratki, też charakterystyczne dla Saaba. Dla mnie wyglądają one dosyć oldschoolowo, przeciągnięte są aż tutaj po całej długości. W części centralnej monochromatyczny ekran multimediów i radia, na którym pokazuje się na przykład także temperatura ustawień klimatyzacji. W tym miejscu oczywiście mógł znaleźć się także duży kolorowy ekran nawigacji. Poniżej zestaw przycisków, których nie ma dużo i to fajne, są dosyć małe. To wszystko jest bardzo proste, czytelne, nie jest to przekombinowane, ergonomiczne. Jest tutaj jeden przycisk, po którym widać zużycie, chociaż ogólnie to wnętrze nie wykazuje tutaj śladów przesadnego zużycia. Nie wiem, czy ktoś po prostu miał ostre paznokcie i to zdrapał, bo jak na samochód, który ma ponad 170 tysięcy przebiegu, to naprawdę to wnętrze jest bardzo fajnie zachowane. Dźwignia biegów jest trochę dziwna, to znaczy starano się, żeby wyglądała ładnie, ale wydaje mi się, że jest za duża, za długa, ale to może moje czepialstwo. Po lewej stronie od dźwigni zmiany biegów znajdziemy jeszcze przyciski od kontroli trakcji, od czujników parkowania, czy też od hamulca elektrycznego, hamulca awaryjnego, no i odpalania silnika. W tym miejscu schowek z dwoma uchwytami na kubki. Uchwyty są fajne, bo są głębokie, stabilne, z takimi gumowymi wykończeniami, więc ten kubek faktycznie stabilnie się trzyma. Sprawdzimy, jak ten kubek pasuje. No, pasuje, trzyma się świetnie. Gdybyśmy jednak pili coś mniejszego niż to, to są tutaj takie specjalne zapadki, dzięki którym będzie ten schowek bardziej płytki. Bardzo, bardzo fajnie. Tutaj jeszcze mamy miejsce na kluczyk, bo w naszym egzemplarzu system bezkluczykowego dostępu. Podłokietnik jest fajny, szeroki, wygodny, może być położony w dwóch pozycjach. Ma także dwa schowki, jeden taki bardziej płytki, który myślę, że fajnie się sprawdzi na przykład na telefon. Drugi głęboki, pojemny, z gniazdem USB, z łączem AUX, a także gniazdem zapalniczki. Schowek pasażera wyłożony materiałem i klimatyzowany, też całkiem pojemny. Kierownica i manetki bardzo przypominają mi te stosowane w Insignii. Kierownica jest wielofunkcyjna, obsłużymy tutaj tempomat, radio, zestaw głośno mówiący.
i dobrze ona leży w dłoniach. Manetki służą nam także do obsługi komputera pokładowego i teraz przechodzimy do najciekawszej rzeczy, czyli do zestawu zegarów. Są one podświetlane na zielono z zielonymi wskazówkami. Po środku prędkościomierza mamy wyświetlacz komputera pokładowego, który możemy ustawić także na pokazywanie prędkości cyfrowo i wygląda to jak sztuczny horyzont stosowany w samolotach. Uwielbiam ten lotniczy akcent, no w końcu Saab to firma, która produkowała także samoloty. Najciekawszą jednak opcją, o której wszyscy mówią, kiedy mówią o Saabach, jest Night Panel. Tym przyciskiem, który znajduje się w tym miejscu, gdzie zazwyczaj znajduje się stacyjka w takim zwykłym aucie, no ale wiemy, że w Saabie ona się tutaj nie znajduje, zazwyczaj znajduje się tutaj w okolicach dźwigni zmiany biegów. Gdy wciśniemy ten przycisk Night Panel, wygasza nam się wszystko na desce rozdzielczej poza prędkościomierzem, no z oczywistych względów, ale co najciekawsze, opadają nam nawet wskazówki pokazujące obroty, czy na przykład poziom paliwa. Jeszcze jednym ciekawym niuansem jest to, że mamy tutaj, też często spotykane w Saabach, wskaźnik ciśnienia do ładowania turbiny. Fotele są zdecydowanie premium, możemy sobie zmieniać długość siedziska, mamy bogatą elektryczną regulację, mamy oczywiście pamięć, mamy podgrzewanie foteli i są one bardzo, bardzo wygodne. Mają nawet całkiem niezłe trzymanie na boki, chociaż przy takiej dynamicznej jeździe po zakrętach troszeczkę mi tutaj brakowało, ale może się przesadnie czepiam. Jeśli już jesteśmy w temacie prestiżu, to trzeba przyznać, że nasz egzemplarz jest dobrze wyposażony, a spotkacie jeszcze lepiej. Na przykład takie, które mają na wyposażeniu wyświetlacz przezierny, system ostrzegania o zmianie pasa, adaptacyjne zawieszenie, adaptacyjne oświetlenie i wiele innych. Faktycznie w Saabie tych opcji było bardzo dużo. Jeśli chodzi o schowek w drzwiach, jest on niewielki. Tutaj po lewej stronie mamy jeszcze jeden schowek, a skoro drzwi otwarte, to czas zajrzeć do tyłu. Z tyłu też jest bardzo wygodnie. Kanapa jest świetnie wyprofilowana, jest miękka, jest ogrom miejsca na nogi. Zobaczcie, jak usiądę sam za sobą, to jest go tutaj bardzo, bardzo dużo, ale znowu nad głową tego miejsca nie ma aż tak sporo. Wiadomo, o co chodzi, jak chce się mieć ładną linię dachu, no to nie ma się tak dużo miejsca na głowę, ale jak ktoś będzie bardzo wysoki, to po prostu musi się rozsiąść w ten sposób. Nie jest to specjalnie zdrowe ani bezpieczne, no ale zawsze jakieś rozwiązanie. Pasażer siedzący na środku, no już nie będzie miał tak dobrze, bo po pierwsze ta tutaj część od podłokietnika dosyć mocno wystaje. Mamy tutaj kratki nawiewu i taki malutki schowek. No i tunel środkowy też jest dosyć obszerny. Na środku znajdziemy podłokietnik ze schowkiem. Tak krótko Wam pokażę go. <laughs> Nie no, jest tutaj taki mały schowek, a także dwa uchwyty na kubki. Mamy tutaj także otwór do bagażnika, na przykład na wypadek, gdybyśmy chcieli przewieźć sobie uszkodzone śmigło, czyli coś dłuższego w bagażniku.
Fotele mają oczywiście złącze Isofix. Składają się w ten sposób. Niestety tutaj powstaje uskok. Fajnie, że szyby opuszczają się całkowicie. Zajrzyjmy do bagażnika. Bagażnik ma 515 litrów pojemności. Pod podłogą znajdziemy taką płytką przestrzeń na koło dojazdowe oraz inne akcesoria. Mamy tutaj także gniazdo zapalniczki, haczyki, nasiadki z zakupami, zaczepy. Po bokach takie ciekawe rozwiązanie, bardzo głębokie schowki. Zresztą sam bagażnik też jest dosyć głęboki i teraz go sprawdzimy w praktycznym teście walizek. No, rezultat jest rewelacyjny, bardzo duży zapas, czas na jazdę. Testowany egzemplarz ma pod maską silnik diesla 2.0 TiD o mocy 160 koni mechanicznych. Współpracuje z klasycznym automatem o 6 przełożeniach i ten fajnie tuszuje zmiany biegów, ale zdarza mu się pogubić, szczególnie przy zmianie z jedynki na dwójkę, przy takim dynamicznym ruszaniu. Samochód ten potrafi osiągnąć 100 km na godzinę w 10,1 sekundy i trzeba przyznać, że jak to w dieslu przy wyprzedzaniu na przykład ciężarówki na trasie nie ma problemu, chociaż czuć tutaj gabaryt tego samochodu i nie jest tak żwawo, jakbyśmy chcieli. Teraz jeszcze sprawdzę, jak ten ważący prawie 2 tony, około 1800 kg w zależności od wersji samochód, przyspieszy od 60 do 90 km na godzinę. Gaz do dechy i ruszamy. Rezultat to 3,9 sekundy. Przy okazji sprawdźmy jeszcze, jak wypadł test spalania. Spójrzcie na tabelę, gdzie podajemy wyniki testu przeprowadzonego na autostradzie, na trasie oraz w mieście. Ogólnie 9.5 prowadzi się dobrze, jest tutaj komfortowo, choć raczej jest to kwestia wygodnego fotela niż zawieszenia. To wydaje się być dosyć sztywne, szczególnie na wyboistych drogach to poczujemy. Z przodu mamy kolumnę MacPhersona, z tyłu układ wielowahaczowy. Auto pewnie trzyma się drogi, nawet przy szybkim pokonywaniu zakrętów. Jednak układ kierowniczy nie najlepiej oddaje informacje o aucie. Brakuje mi tutaj po prostu precyzji. Styl tego auta wpłynął niekorzystnie na widoczność i przy manewrowaniu trzeba się trochę powyginać lub mieć sporo wyczucia. Auta tej klasy zazwyczaj są bardzo dobrze wyciszone. Jak będzie tutaj? Przy jeździe autostradowej, czyli 140 km na godzinę, osiągnąłem wynik 63,5 dB. Teraz sprawdzę, jak przy 90 km na godzinę.
Tutaj wynik oscyluje w okolicach 59,5 dB, co jak na tą klasę jest wynikiem raczej przeciętnym. Cena? Nie można udawać, że to jeden z elementów, który nie pozwolił na zakładany sukces tego modelu. Szwedzi chcieli mieć wyróżniający się samochód i tym samym koszty jego produkcji znacznie wzrosły. Stawiany obok BMW serii 5 czy Audi A6 i tak wypadał korzystnie, chociaż troszeczkę mu brakowało do dopracowania swoich konkurentów. Obecnie nie spotkamy zbyt wielu egzemplarzy na rynku wtórnym, co może być dodatkowym atutem, jeśli chcemy się wyróżnić. Ceny na Otomoto wahają się od 34 do 120 tysięcy złotych, a pełną listę ogłoszeń możecie przejrzeć, klikając w prawym górnym rogu. Gama silnikowa jest skromna. Spotkamy tutaj 3 benzyny i 2 diesle. Wśród benzyn pojemności 1.8, 2.0 i 2.8 moc odpowiednio 180, 220 i 300 koni mechanicznych. Te silniki to nic innego jak Turbo Ecotec znany z Opla. Turbo doładowane jednostki z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Ta pierwsza może okazać się za słaba do tego gabarytu. Ta największa, czyli V6, będzie miała spory apetyt na paliwo. Chociaż z tak ciężkim autem to spalanie zawsze będzie dość wysokie. Benzyny cechują się niską awaryjnością i są dopracowane. Ze względu na skomplikowaną, nowoczesną konstrukcję, jeśli zdarzą się usterki, to będzie to kosztowne. Mamy w końcu tutaj turbinę, dwumasowe koło zamachowe czy intercooler. Diesle w wariantach mocy 160 i 190 koni mechanicznych, oba o pojemności 2.0. Warto wspomnieć, że ta mocniejsza jednostka o oznaczeniu TTID jest podwójnie turbodoładowana. Tutaj ponownie osiągi nie są rewelacyjne, w okolicach 10 sekund do setki. Za to zużycie paliwa powinno być niższe. Te silniki to w zasadzie fiatowski Multijet, a właściwie konstrukcja zbudowana przez GM, ale oparta na 1.9 JTD. W Oplu oznaczana CDTI, a tutaj TID. Są to trwałe jednostki napędowe, w których problemy może sprawiać EGR, DPF czy koło dwumasowe. Żeby tego uniknąć, lepiej nie kupować takiego z przeznaczeniem na miasto. Znana usterka to także uszkodzona uszczelka smoka olejowego. W Saabie 95 NG do wyboru skrzynia manualna sześciobiegowa albo automat również o 6 przełożeniach. Dostępne były także wersje z napędem na 4 koła XWD, czyli Haldex. W sumie wyprodukowanych zostało zaledwie niecałe 12 tysięcy egzemplarzy, przez co ciężko mówić o jakichś typowych usterkach, które często się zdarzały, bo tego auta po prostu nie spotyka się często. Wśród opinii użytkowników spotkałem takie usterki jak Uszkodzone lub rozszczelnione wężyki od zbiornika cieczy chłodzącej, zużyte górne mocowanie amortyzatorów, tuleje, ale to raczej drobne i tanie w usunięciu sprawy. Zdarzają się także problemy z elektroniką i trudno może być znaleźć speca, który będzie w stanie to szybko naprawić. W sumie na skalę Polski jest tylko kilka bardzo dobrych serwisów, które dobrze radzą sobie z Saabem. Z naprawami takich elementów mechanicznych jak silnik, osprzęt czy zawieszenie nie powinno być tutaj problemów przez bliskie pokrewieństwo z Insignią. Jeśli jednak zdarzy nam się inna jakaś poważna usterka albo na przykład stłuczka, to poszukiwanie części zamiennych będzie dosyć długie i trudne. Spójrzmy jeszcze na tabelę kosztów. Najpierw przeglądu zerowego, który warto zrobić przy zakupie auta używanego, a następnie tabela poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. A teraz trzy rzeczy, które spodobały nam się w tym modelu. Po pierwsze, przestronne wnętrze i duży bagażnik. Po drugie, rewelacyjny wygląd wyróżniający się na ulicy. I po trzecie, ciekawie zaprojektowane wnętrze z akcentami lotniczymi. A teraz trzy rzeczy, które mogą wkurzać w tym modelu. Po pierwsze, jakość wykonania wnętrza. No, troszeczkę tutaj brakuje do liderów z tej klasy. Po drugie, wysokie koszty utrzymania, a o części będzie coraz trudniej. I po trzecie, duża masa wpływa na prowadzenie i spalanie. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, aby subskrybować ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Zostawcie także łapkę w górę pod tym filmem. Napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba ostatni z produkowanych Saabów i czy nadal czekacie na tego Saaba 9-3. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!